Źle dla wszystkich. Źle dla związku, źle dla kibiców, źle dla dziennikarzy, źle dla trenera Probierza, źle dla Roberta Lewandowskiego. Więc pewne rzeczy powinny zostać jednak po cichu w szatni.
To może Papszun będzie takim dobrym kandydatem, bo ma to nazwisko w końcu.
Może Papszun, <laughs> tak. Ale z tego co wiem, on się tam nie za bardzo dogaduje z prezesem. Moi klienci akurat są teraz na wakacjach, więc myślę, że to jakoś specjalnie na nich nie działa. W Turcji grają w golfa niektórzy, więc dają sobie radę.
Przeżywają. Czy ty widzisz, że coś się wypaliło, jeżeli chodzi o współpracę psychologiczną, czysto psychologiczną, mentalną Iga Świątek, Daria Abramowicz?
Nie byłoby to fair, gdybym to tak jednoznacznie potwierdził, bo nie mam pojęcia, nie jestem w środku. Ale jest to nietypowe, że ta współpraca trwa tak długo.
Cała Polska dzisiaj żyje wyborem selekcjonera reprezentacji Polski. Cała Polska żyje też tym, co dzieje się wokół kadry. Wojną Probierz Lewandowski. Nie zapomnijmy też o Idze Świątek, która ma wielu, wielu fanów w naszym kraju. Przemek Ofiara, witam was wszystkich w nowym odcinku, odcinku specjalnym Futbologii, w którym porozmawiamy sobie o sferze mentalnej naszych sportowców. Z kimże lepiej porozmawiać o tych sprawach, jak nie z Jakubem B. Bączkiem, trenerem mentalnym. Cześć, Kuba.
Dzień dobry, bardzo miło się zobaczyć.
Kuba, chciałem zacząć od selekcjonera, bo szukamy tego selekcjonera bardzo usilnie i chciałbym od ciebie dostać taki rys selekcjonera, jak on powinien wyglądać pod kątem mentalnym, bo wiadomo, że musi być przystojniakiem. No nie wiem, garnitury będą super, tak jak u Michała Probierza, ale tam widać, garnitur <laughs> nie wystarczył. Jaki musi mieć mental taki selekcjoner?
Trochę rys ojcowski. Byłem tu więc fanem wyboru Macieja Skorży, tak się pewnie nie stanie. Ale z jednej strony trochę ciepła, troski, empatii, bo to najmłodsze pokolenie wchodzące do sportu bardzo tego potrzebuje. To jest młodzież, która się urodziła w czasach dobrobytu, oni trochę inaczej są zarządzalni niż ich ojcowie czy dziadkowie. Ale z drugiej strony też ta twarda ręka, żeby nie dać sobie wejść na głowę, żeby to jednak trener decydował, a nie kapitan czy jakiś inny zawodnik, żeby tą szatnią też trochę zarządzać, nie zostawiać jej samej sobie. To też taka cecha, która myślę, zwłaszcza po ostatnich doświadczeniach, przyda się nowemu trenerowi.
Czyli trochę zamordysta, a trochę dobry tatuś.
Otóż to. I tak zwane zarządzanie symultaniczne, o czym pisał Ken Blanchard, że niekiedy potrzeba tak, niekiedy potrzeba tak. W kryzysie nie chodzi o demokrację, w kryzysie niech jeden rządzi i niech jeden po prostu walnie ręką w stół. Ale kiedy jest możliwość rozwoju, kiedy jest trochę czasu, kiedy się przygotowujemy, może trochę więcej dyskusji, trochę więcej empatii, bo to, co powiedziałem, ojcowie tych zawodników pewnie by się uśmiechnęli ironicznie, gdyby usłyszeli, że psychologia w sporcie jest ważna.
Ale ci milenialsi, którzy teraz tworzą polski sport i którzy za niedługo polecą na Igrzyska Olimpijskie do Los Angeles, oni potrzebują tego podejścia psychologicznego. To jest pokolenie, które ma więcej wyzwań ze zdrowiem psychicznym niż jakiekolwiek wcześniej i to jest pokolenie, które też potrzebuje wysłuchania i empatii. Tego też trenerowi życzymy nowemu.
No właśnie, jak patrzysz na tych kandydatów teraz, nie wiem, czy tak blisko piłki nożnej, czy wszystkich kojarzysz.
Muszę być blisko piłki nożnej.
Tak, który by ci teraz tak najbardziej odpowiadał, taki pod kątem mentalnym mówię?
No, trochę tutaj się powtórzę.
Bo Skorża odpadł, tak?
No, mi pasował najbardziej Maciek Skorża.
Odpadł.
Zresztą mój klient całkiem niedawno, kiedy wylatywał do Japonii, współpracowaliśmy. I myślałem sobie, że tu będzie właśnie wybór Polskiego Związku Piłki Nożnej i prezesa. Myślę, że ten trener spełniałby szereg takich rzeczy, które są potrzebne na ten kryzys, który ewidentnie mamy. Natomiast no, kto to wygra, nie mam pojęcia i chyba się tu nie będę bawił we wróża. Trudno jest mi powiedzieć. Myślę, że też trwa to dość długo i dość dużo jest tam różnych takich, powiedziałbym, zwrotów akcji, więc kto wie, czy my się dowiemy dzisiaj, czy za tydzień, czy dopiero za miesiąc. Trochę jestem tutaj niepewny, jeśli chodzi.
Jak to działa na piłkarzy? Cały czas nie wiedzą, kto będzie ich szkoleniowcem. Jest to trudne chyba mentalnie.
Moi klienci akurat są teraz na wakacjach, więc myślę, że to jakoś specjalnie na nich nie działa.
Nie przeżywają.
W Turcji grają w golfa niektórzy, więc dają sobie radę. Natomiast myślę, że im dłużej to trwa i im dłużej ciągnie się jeszcze stara afera, której jakby no nie zakleimy jakimś sukcesem, no to trudno się od tego odciąć, prawda?
Trudno się odciąć, tak.
Tak jak ta afera premiowa z panem Morawieckim się ciągnęła długo, no ale jak zaczęli wygrywać, no to ona już trochę przycichła. Tak teraz potrzebujemy jak kania dżu jakiegoś dobrego meczu, gdzie zagramy, gdzie to zatrybi, gdzie ten trener będzie też dobrze wyglądał. Może nie aż tak dobrze, ale dobrze. No i myślę sobie, że jakoś to na nich mimo wszystko wpływa. No to jest ich taki drugi zawód. Ich pierwszy zawód to jest piłkarz nożny w klubie. To jest ich główny zawód. Ale ich drugi zawód, piłkarz nożny w reprezentacji. Kiedyś już o tym rozmawialiśmy w innych okolicznościach przyrody. To nie jest to samo, prawda?
Tak, tak.
To są jakby dwie inne prace. Ale do tej drugiej pracy na pewno podchodzą bardzo emocjonalnie. Oczekiwania są gigantyczne. Fala hejtu, jaka się wylała, na pewno też robi na nich jakieś tam wrażenie, mówiąc kolokwialnie. No i myślę sobie, że im szybciej ten trener będzie, tym lepiej dla naszej kadry.
Jeżeli byśmy sobie wypisali top 5 tego, co będzie musiał zrobić nowy selekcjoner, to myślę, że numerem 1 będzie to, żeby dokładnie pod Barcelonę <laughs> tak dokładnie polecieć i dogadać się z Lewym, pogłaskać go po głowie, nie wiem co zrobić, zjeść z nim chorizo, napić się kawy i jakoś mu to przetłumaczyć.
Polecieć do Barcelony. <laughs> Tak. Tak. Chorizo.
Jak to zrobić?
Myślę, że to będzie jedno z takich, serio mówię, zadań dla trenera i pewnie na pierwsze dni swojej pracy. No pewnie nie jest najlepszym doświadczeniem dzwonienie przez telefon. To się okazuje mało skuteczna metoda.
Najgorzej w niedzielę wieczorem, jak piłkarz dzieci usypia.
Jeszcze na emocjach, tak, <laughs> dokładnie tak. Więc myślę, że no ten samolot, oby to był samolot w obie strony, Będzie potrzebny. Natomiast później będzie potrzebna też jakaś interwencja w szatni. Może zupełnie inaczej zbudować dialog motywacyjny do tych ludzi. Może zawodnikom wyznaczyć znowu jakieś cele, w których oni też współuczestniczą. I nie tylko narzucanie wizji, ale też podpytanie. To często działa też w świecie biznesu, że jeśli prezes wyznacza jakąś wizję od siebie, to ona bywa sabotowana przez pracowników. Ale jeśli on ich angażuje do tworzenia tej wizji, to wtedy nie sabotują, no bo sami ją współtworzyli. Myślę, że taki element będzie też w tej pierwszej piątce nowego trenera.
Jak to oceniałeś, tak jeżeli chodzi o mental, tę wojnę Probierz-Lewandowski? Czy tam nerwy wygrały ze zdrowym rozsądkiem?
Źle dla wszystkich. Źle dla związku, źle dla kibiców, źle dla dziennikarzy, źle dla trenera Probierza, źle dla Roberta Lewandowskiego. Więc pewne rzeczy powinny zostać jednak po cichu w szatni, a z drugiej strony przecież my wszyscy, kibice, dziennikarze, specjaliści, którzy sportowców wspierają, no też tym żyjemy, chcemy wiedzieć i żyjemy w takim świecie, gdzie jesteśmy inwigilowani non-stop. Ty masz przed sobą kamerę i mikrofon, ja mam w kieszeni kamerę i mikrofon. Nie da się już być może zrobić jakiegoś zebrania z działaczami, gdzie coś nie wypłynie. Po polityce to wiemy, no i po piłce nożnej też.
Wszystko wypływa.
Więc to prędzej czy później pewnie wypłynie, ale im więcej wyciszenia wokół tego tematu i też powagi w stosunku do sytuacji, tym zazwyczaj lepiej dla tych drużyn.
Czy o tyle nowy selekcjoner będzie miał łatwiej z Lewandowskim, że po pierwsze będzie nowym selekcjonerem, na niego się nie obraził Lewandowski, tylko na poprzedniego, nowa karta, a po drugie czas leczy rany.
Nowa karta.
To już nawet nie rozmowa, ale czas. No, zapomina się czasami o tym, co wydarzyło się miesiąc temu. Nie tak podchodzisz do tego, co było miesiąc temu, jak do tego, co było dzień temu.
Jest taka książka Sztuka wojny. I ta książka, stara, z Azji, mówi o tym, że jeżeli mamy jakiegoś przeciwnika i on jest zapieklony na swoim stanowisku, to trzeba mu też pomóc odzyskać twarz i wrócić jakby z otwartą przyłbicą na pole walki. Więc być może tu należy dokonać takiego negocjacyjnego rozważenia, czy nie chodzi też o to, żeby dać pewne karty Robertowi Lewandowskiemu do ręki, żeby on też mógł rozegrać sytuację, chroniąc swój wizerunek. To jest dla niego ważne. Więc myślę sobie, że no, takie szachy też się zaczynają. Negocjacji, szachy rozmów, trochę takie szachy też mentalne i pod tym kątem nie byłbym sobą, gdybym tego nie dodał. Przydałby się ktoś w tej nowej kadrze, kto pracuje też psychologicznie.
To na pewno. Natomiast czy trener też w pewnym sensie jest psychologiem w dzisiejszych czasach? Czy on sam musi podchodzić do piłkarzy jak do w zasadzie swoich klientów psychologicznych?
I tak i nie. Tak, no bo też będzie przecież przekazywał im swoją wizję i musi dobrać odpowiedni komunikat do bardzo zróżnicowanych osobowości, które ma w drużynie. Ale nie, bo doba ma 24 i tego nie naciągniemy. On się musi zająć analizą statystyczną, przygotowaniem taktyki, no i jednostkami treningowymi, więc nie da się na jednego człowieka zrzucić dwóch etatów, a nawet jeśli się da, Marek Papszun trochę taki był i jest, no to potem może to powodować zmęczenie, frustrację, wypalenie jakiegoś konceptu.
Więc myślę sobie, że dobrze by było, żeby ktoś był z osobnym etatem i patrzył jednak trochę z boku na tą kadrę. Niekoniecznie się zaprzyjaźniał, patrzył z boku. Jak się zaprzyjaźniamy z zawodnikami, nie zawsze to dobrze wychodzi. Może do tego też jeszcze dzisiaj nawiążemy. Jakby patrzył z boku, był obserwatorem i widział rzeczy, których nie widzi trener, byłoby to pewnie wspierające pod kątem i socjologii, i psychologii.
To może Papszun będzie takim dobrym kandydatem, bo ma to nazwisko w końcu.
Może Papszun, <laughs> tak. Ale z tego co wiem, on się tam nie za bardzo dogaduje z prezesem.
No więc właśnie, jeszcze jedno pytanie o piłkę i o reprezentację, bo atmosfera w drużynie jest absolutnie rozwalona i powiedz mi, w jaki sposób ta cała sytuacja oddziaływała na piłkarzy i jaki wpływ miała na porażkę z Finlandią.
<laughs> Źle, źle. Wiesz, jeśli zanim wyjdziesz na mecz, już sobie wyobrażasz nagłówki jutrzejszych gazet i falę hejtu, no nigdy nie jest dobry wstępniak do tego, żeby wyjść z klatą do przodu i z głową do góry.
I jeszcze masz tytuły piłkarze wykopali Lewandowskiego, tak?
No, otóż to, otóż to. Tam było już takie zamieszanie w pewnym momencie, że myślę, chociaż nikt mi tego wprost nie powiedział, ale myślę, że część wolałaby jechać do domu niż do Finlandii.
Dobrze, przejdźmy do naszej gwiazdy tenisowej tym razem. Lewy, Iga Świątek, no więcej takich mega gwiazd, tak, to jest ten sam poziom.
Ten sam poziom.
Często mówi się, że Iga Świątek przegrywa nie z rywalkami, a ze swoją ambicją sama ze sobą. Czy zgodzisz się z tym?
No jest coś na rzeczy, bo przecież te wyniki były, one były doskonałe. A od jakiegoś czasu, nie dlatego, że brakuje techniki czy taktyki, no te wyniki są słabsze. Oczywiście możemy to tłumaczyć trochę tą aferą dopingową, wymianą trenera. To są bardzo silne czynniki wpływające na zawodniczkę, bez dwóch zdań. No ale z drugiej strony pewnie i ona sama ma oczekiwania w stosunku do siebie, pewnie jej sztab marzy o lepszych wynikach, no i pewnie kibice i dziennikarze też by temu przyklasnęli. Więc trzymamy kciuki za Igę Świątek, trzymamy kciuki też za Darię Abramowicz, która odpowiada za ten właśnie wątek mentalny. Kto wie, czy na tym etapie i na takim poziomie światowym nie najważniejszy. Ten wątek mentalny być może na tym etapie i na tym poziomie.
Na tak równym poziomie zawodniczek, tak?
Właśnie, właśnie, bo oczywiście no, nie powiedziałbym tego samego, gdybyśmy, nie wiem, prowadzili od przysłowiowej drugiej ligi zawodniczkę. Tutaj jest potrzebna motoryka, technika, taktyka. Kto więcej trenuje, ten ma większe prawdopodobieństwo sukcesu. No dobrze, ale teraz, kiedy my gramy wielkiego szlema, każda już jest wytrenowana, tam nie ma amatorek.
Tak.
Tu będzie decydowało to, co między prawym a lewym uchem zawodniczka sama o sobie mówi w swojej głowie.
Czy ty widzisz, że coś się wypaliło, jeżeli chodzi o współpracę psychologiczną, czysto psychologiczną, mentalną Iga Świątek, Daria Abramowicz?
Nie byłoby to fair, gdybym to tak jednoznacznie potwierdził, bo nie mam pojęcia, nie jestem w środku. Ale jest to nietypowe, że ta współpraca trwa tak długo. Jeśli dobrze pamiętam, od 2019 roku, czyli no liczmy to 6 lat. Ja nie znam drugiej takiej współpracy, nie ukrywam, ze świata sportu, a trochę też siedzę w tym środowisku, gdzie przez 6 lat z tak dużą intensywnością ta sama psycholożka lub psycholog jest zawodnikiem z zawodniczką. Wydaje mi się, że jest ryzyko habituacji tak zwanej, czyli mówiąc po polsku, zawodnik się może...
No właśnie, musisz przetłumaczyć.
Tak, już tłumaczę na polski język. Może się zawodniczka uodpornić na metody psychologa, bo być może już je wszystkie zna.
Mhm.
Powiedz mi, ponad rok czekamy na zwycięstwo Igi Świątek w turnieju. Kibice są sfrustrowani i czekają bardzo mocno. A co mówić o samej zawodniczce? Jak na nią to może oddziaływać? No bo zobacz, próbuje, próbuje, nie udaje się.
Źle to pewnie oddziałuje. Ja też jestem świadkiem tego i pewnie też to kibice śledzą, że ostatnio więcej jest wywiadów takich szczerych, głębokich, jeden na jeden z jakimś dziennikarzem. Skąd to się bierze? No może właśnie stąd, żeby też trochę bardziej transparentnie przetłumaczyć kibicom, że zawodnik to człowiek, że nie zawsze to wychodzi, że to jest faktycznie szczyt, że tego nie można oceniać z boku, skoro my nie wiemy od środka. No i pewnie jest w tym bardzo dużo racji. Ale z drugiej strony może też wcześniej tej transparentności trochę zabrakło, bo przecież ilość teorii spiskowych, które są na temat tego, co się dzieje w tym sztabie, to ja sobie nie przypominam drugiej takiej sytuacji w polskim sporcie.
Ogromne, ogromne. Niedomówień strasznie jest.
Niedomówień, tak, ale też teorii spiskowych, niektóre bardzo szalone. Kibice wypisują. Ja niekiedy z punktu widzenia zawodowego też zerknę, jaka jest taka opinia społeczna na temat zawodniczki, zawodnika czy sztabu szkoleniowego. No to ilość tych teorii spiskowych jest bardzo duża. Myślę, że dlatego, że też trochę tam brakuje transparentności. Gdyby to nie była taka twierdza informacyjna, tylko gdyby ktoś tam więcej tego po prostu kontentu, mówiąc po angielsku, mówiąc po polsku treści, wyrzucił do głodnych tegoż kibiców, to może aż tylu plotek na ten temat by nie było.
Sądzisz, że to bombarduje głowę Igi, te teorie spiskowe?
Obawiam się, że bardzo mocno. Młoda, wrażliwa dziewczyna.
Powiedz mi, bo mówisz o tych wywiadach, coraz częściej faktycznie jest coraz więcej wywiadów z Igą Świątek, takich jeden na jeden, ale można zauważyć, że Iga zrobiła się nerwowa podczas takich wywiadów. Często potrafi się odszczeknąć dziennikarzom. Z czego to może wynikać? Z jednej strony pokazuje, że też jest człowiekiem, my się denerwujemy, wszyscy się denerwujemy, ona też się denerwuje.
Pewnie. Ludzka rzecz.
Natomiast wcześniej tego nie było. Z czego to może wynikać?
Jak mamy jakiś konstans, czyli widzimy po zawodniczce przez lata jakiś zbiór zachowań i się do niego przyzwyczajamy, to wszystko, co bardzo ponad normę lub poniżej normy wyskakuje, może wskazywać na to, że tam jest duży stres. Okay? Czyli jeśli jest jakieś uderzenie piłki, które leci w stronę dzieciaka, który te piłki podaje, a my tego nie widzieliśmy przez poprzednie lata, no to możemy sobie zadać pytanie, czy w takim razie coś też się zmieniło w samej zawodniczce. Zapewne tak. Często to jest właśnie stres. Więc ja też czytam te wywiady, oglądam te wywiady. Niekiedy mam wrażenie, że one są zbyt takie wygładzone i ogólnikowe i niektórych informacji może brakuje też kibicom wprost. Stąd tą lukę informacyjną sobie dopełniają różnymi fantazjami. No ale z drugiej strony to, co też powiedziałeś, sportowiec to przede wszystkim człowiek. Jakkolwiek brzmi to banalnie, pamiętajmy o tym. Ta dziewczyna naprawdę ma gigantyczną presję. Pewnie nie chcielibyśmy się pod tym kątem z nią zamienić.
No tak, Iga teraz mierzy się z nawierzchnią, którą no niespecjalnie jest fanką trawy, trzeba to powiedzieć.
Chociaż juniorsko sobie radziła, ale to prawda.
Juniorsko sobie radziła. Teraz to wychodzi różnie.
To prawda, nie lubi.
Czy to też na mental działa w taki sposób, że no myśli sobie, kurczę, znowu ta trawa.
Mnie szczerze mówiąc zaskakuje, że akurat tą informacją ona się tak gęsto dzieli w mediach. Trochę tak jakby chciała sobie zabezpieczyć tyły. Trochę tak jakby chciała wytłumaczyć jeszcze przed wyjazdem na główny turniej, że na pewno mi nie pójdzie tak dobrze, no bo tej trawy nie lubię. Myślę, że to też niedobrze, że to trafia do uszu kontr tenisistek. Czyli nie powinna moja główna rywalka wiedzieć, czego ja się lękam. To jest zasada, którą w treningu mentalnym bardzo mocno trzymamy. Więc to akurat mnie zaskakuje, że tak często i tak gęsto takie przekonanie wyraża. Myślę, że dobrze by to było przeramować, bo przecież jakby przypomnieć sobie parę lat wstecz, to Iga Świątek na trawie potrafi też zgarnąć pierwsze miejsce.
Jak najbardziej. Jeszcze chciałem, Kuba, cię zapytać, żeby tak z klamrą spiąć i reprezentację Polski w piłce nożnej, i lewego, i zobaczymy, czy nam się uda.
Karkołomna misja.
I Igę Świątek. Natomiast no, Igę Świątek i reprezentację w ostatnich miesiącach łączą porażki. Tak? Tych porażek było dużo i te porażki oddziałują na głowę, w tej głowie siedzą. I mam wrażenie, że i Iga Świątek, i reprezentacja Polski są już w takim momencie, że no, boją się kolejnej porażki, boją się, że przyjdzie kolejne rozczarowanie, że w internecie pojawią się no, takie nienawistne tony, no bo i po piłkarzach, i po Idze Świątek kibice jadą równo z trawą. Taki jest polski kibic, niestety muszą się do tego przyzwyczaić. Jak oni mogą sobie z tym radzić?
Tylko to jest pytanie trochę na poziomie, czy pan, który myje szyby na wieżowcu gdzieś tam na 32 piętrze, byłby dla nas rozsądnie postrzegany, gdyby powiedział, no ja mam dużą presję, bo ja pracuję na wysokości. No to jest część twojego zawodu.
Wiesz, no, mówi się, że no, jeżeli my powiemy, że piłkarz ma presję, czy tenisistka ma presję, to ktoś może powiedzieć, że presję to ma pani w szpitalu, która przeprowadza operację, tak?
I jeszcze w trakcie pandemii, prawda?
Tak.
No tak, myślę sobie, że to jest część zawodu, ale to, co powiedziałem trochę wcześniej, to pokolenie jest zdecydowanie inne niż pokolenie X-ów czy nawet Y-ów. To jest pokolenie, no pod kątem takim, że po pierwsze urodziło się w czasach dobrobytu.
Pod jakim kątem?
Po drugie, żyją w atmosferze social media, decydują o prawie wszystkim. Po trzecie, coraz bardziej narażeni są na wypalenie zawodowe, epizody depresyjne, stany lękowe. Jakość zdrowia psychicznego Polek i Polaków w tym młodym pokoleniu to widzimy, jak na papierku lakmusowym, jest w kiepskiej formie. No i po czwarte, chyba nigdy aż tak mocno nie komentowaliśmy sportu i tak licznie nie uznawaliśmy, że wiemy lepiej niż trener, niż to się dzieje w obecnej dobie, nie wiem, mediów społecznościowych, może tu nie będę wymieniał, i w dobie tego, że każdy w internecie może napisać praktycznie wszystko, jest w dodatku jeszcze bezkarny. No i biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, które wymieniam, ten aspekt psychologiczny wydaje się dużo bardziej potrzebny niż to było kiedykolwiek wcześniej.
Jeszcze chciałem na koniec zapytać się o to, jak reaguje sportowiec też człowiek, o czym oczywiście mówimy, w skrajnych emocjach, w takich na przykład, kiedy Michał Probierz dzwoni do Roberta Lewandowskiego, przekazuje mu te informacje i jest 38 minut pomiędzy telefonem Michała Probierza a oświadczeniem Lewandowskiego, że już w kadrze nie będzie grał. Jak Iga Świątek reaguje na informację, że w jej organizmie znalazły się niewłaściwe substancje, tak? Jak radzi sobie sportowiec w takich mega skrajnych emocjach?
Ta dwójka sportowców wymieniona przez ciebie to są też osoby, którym bardzo zależy na wizerunku, bo ten wizerunek przyciąga sponsorów, ten wizerunek jest pewnym kultowym wizerunkiem, wręcz jakimś dobrem narodowym, wpisuje się w kulturę, jak gdzie nie polecę na świecie, słuchaj, i powiem, że I'm from Poland, to pada albo jedno, albo drugie nazwisko, prawda?
Lewandowski.
I albo jedno, albo drugie. Więc im bardziej oni dbają o swój wizerunek, tym bardziej im zależy, żeby byli dobrze postrzegani. To jest sprawa jasna. No i teraz, czy oni są dobrze postrzegani w ostatnich miesiącach, tygodniach? Nie. I odpowiadam na twoje pytanie, oczywiście, że to na nich wpływa. To są istoty ludzkie. Pewnie jest złość, pewnie jest poczucie zagrożenia, pewnie jest lęk, pewnie jest frustracja, pewnie jest smutek. Może też jest troszkę taka, bym powiedział, bardzo emocja związana z tym, że ja tyle z siebie daję, a i tak tego nikt nie docenia. No to po co ja muszę tak walczyć, prawda? Czyli taki rodzaj bezsilności, a może też złości na nas, kibiców, komentatorów, dziennikarzy, bo oni na pewno ciężko pracują, tego chyba nikt im nie odejmie, no a my cały czas gdzieś tam widzimy jakieś luki do poprawy, być może zbyt dużo też o tym rozmawiamy, trudno powiedzieć, ale też takie są czasy, takie są reguły gry, no i oni muszą się do tego przyzwyczaić.
I tym akcentem kończymy. Kuba, dzięki ci raz za rozmowę.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również Wam. To była Futbologia. Subskrybujcie nas, oglądajcie nasz kanał. Łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Do zobaczenia przy okazji następnych rozmów. Pewnie będą niedługo. Przemek Ofiara, cześć.